Hej, cześć, siemanko, z tej strony Muzyka TV, witam was na kolejnej reakcji na kanale, tym razem Yung Adisz feat Biegan, Tabletka przed robotą, na Spotify biło 2.4 wczoraj, ale nie mogłem sprawdzić, bo chciałem nagrać reakcję zawsze z klipem. I co? Yung Adisz, kolejny numer, który będziemy sprawdzać na tym kanale, no ja jestem od samego praktycznie początku z Adishem, więc zobaczymy, co teraz nam tutaj przygotował. Biegan na ficie, Biegan bardzo też perspektywiczny zawodnik, zobaczymy, jak sobie dali radę chłopaki na tym bicie. No i co? Tyle. <laughs> Przejdźmy do reakcji. Znaczy trochę mnie dziwi, że jest tak mało wyświetleń, 6K, a to wyszło nie ma której, jest 14, 13:30, jak to nagrywam. Więc... Dziwne.
Tabletka przed robotą, tabletka przed robotą, tabletka na śniadanie, poniedziałek jest sobotą. Tabletka przed robotą, tabletka przed robotą, tabletka na śniadanie, bo ten dzień chcę mieć za sobą już. Żadne kulki z mlekiem, okej, jem tabletki na śniadanie. Kasa na mej głowie, nie wiem, co to jest opierdalanie. Siedzę w domu tylko wtedy, kiedy padam, czas na spanie. Wychodzę na blok satanie, wracam tylko na ruchanie. Wavy off the walk sock, wbijam na S7, to siomali, okej, trap spot. W głowie tylko mam sos,
A ten beat dobrze leci, kurwa, ten beat, a Adi też, kurwa, nie? Ciągnie.
bardzo. Chcę być taki bogaty ostatnio. Tym razem na legalu będzie lepiej niż ostatnio. Ej, raz, wlewam cztery studio lockdown. Nagrywam track za trackiem, rzucam zen i jestem hot now. Ja fruwam, lecę grubo, dziwko wbijam, robię showdown. Plakat gramy sold out, się zamknij albo go hard. Tabletka przed robotą, tabletka przed
Ten refren jest zajebiście, nie? Tak się wkręca.
robotą, tabletka na śniadanie, poniedziałek jest sobotą. Tabletka przed robotą, tabletka przed robotą, tabletka na śniadanie, bo ten dzień chcę mieć za sobą już. Jakoś żyję, jestem głównym bohaterem
O, to było dobre, jakoś żyje, jest, to dobrze weszło, nie?
przed robotą, tabletka na śniadanie, bo ten dzień chcę mieć za sobą już. Jakoś żyję, jestem głównym bohaterem swego życia. Nie mam szefa, chuj mu w dupę, się nie bawię w niewolnika. Ja się bawiąc robię więcej od jakiegoś komornika. Okej, cztery źródła siana, zbieram pliki, a nie plika. Hej, i uważaj na puste suki. Wydaje się na wifi, uwierz mi, to tylko grupi. Mam to w dupie, osiągnę wszystko, jak się na tym skupię. I łażę po tej dżungli, ale nigdy się nie zgubię. Tabletka przed robotą, tabletka przed robotą, tabletka na śniadanie, poniedziałek jest sobotą. Tabletka przed robotą, tabletka przed robotą, tabletka na śniadanie, bo ten dzień
Bardzo unikatowy jest ten numer, generalnie, bo ja zawsze jak sobie sprawdzam jakieś numery, próbuję znaleźć podobieństwa w jakichś innych numerach, których słyszałem, ale w tym nie potrafię znaleźć nic nawet które jest mało podobne, w sensie wiecie, o co mi chodzi, nie? Że nawet małego podobieństwa nie potrafię znaleźć z tym numerem w jakichś innych, więc propsy za unikatowość, no ale Adisz zawsze, generalnie Adisz z tego słynie, że zazwyczaj jego numery są właśnie inne niż wszystkich innych, nie? Bo czasami eksperymentuje, no i widzicie, to jest kolejny moim zdaniem taki, może nie nazwałbym tego eksperymentem, no ale kolejny taki powiew świeżości, nie? Od nas.
chcę mieć za sobą już.
Tableta na śniadanie, tableta przed ruchaniem. Tableta jak zagrałem, tableta tak dla sportu. Nie widzę Na oczy, a i tak się nie chcę patrzeć na was. Ja bronię swoich ludzi prawie tak jak Keylor Navas. Tableta przed
Bronię swoich ludzi prawie tak, Keylor Navas. Yes sir, dobra, wersji podoba mi się chuj.
ruchaniem, tableta przed eventem, tableta na śniadanie, bo zalałem się procent. Tableta małej suce, która chciałaby coś więcej. Tableta na dobranoc, bo chcę mieć ten dzień za sobą już.
Tabletka przed robotą, tabletka przed robotą, tabletka na śniadanie, poniedziałek jest sobotą. Tabletka przed robotą, tabletka przed robotą, tabletka na śniadanie, bo ten dzień chcę mieć za sobą już.
Miam. To beat kurwa tak uderza, nie? Dobry ten numer, dobry ten numer. Kurwa, znowu zapomniałem. Chciałem założyć bluzę Wi-Fi Klanu na tego. To na kolejnym Adiszu musicie mi przypomnieć. Szkoda, że biegam tak krótko. Mogłeś dłużej troszkę, mi się wydaje. Ale generalnie fajnie, dobrze to wyszło, fajny, fajny numer. No co, kolejny taki powiew świeżości ze strony podziemia. Myślę, że Adisz to podziemie dalej mocne. No i co? Super kawałek, nie ma się do czego przypierdolić, as always. No i dobrze się słuchało, nie? Dzięki, że dotrwaliście do końca i po.
Przed robotą, tabletka na śniadanie, bo ten dzień chcę mieć za sobą.
Dogrywam ten moment, kurwa, bo powiem wam tak, nie... Już to wrzucałem praktycznie, ale edytuję to. Ten numer z razu na raz coraz bardziej się wkręca. Przesłuchajcie sobie, nie wiem, z 3-4 razy to tak się kurwa napędza, że to jest mua. No, teraz to już serio koniec. Buziaczki, elo.